Siema. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat oklejania samochodów dostawczych folią P P F. Folia P P F, jak wiecie, zabezpiecza nam lakier przed jakimiś uszkodzeniami i genialnie sprawdza się podczas oklejania samochodów dostawczych. To są właśnie te pojazdy, które są najbardziej intensywnie używane. Niektóre nie gasną, zapalony o ósmej rano, kończy swoją pracę o dwudziestej drugiej, cały czas jeździ, więc jest użytkowany bardzo intensywnie. Dzisiejsze lakiery, jak wszyscy wiemy, nie są doskonałe i do doskonałości im sporo brakuje. Jak sami widzimy, auta, które mają przebieg, nie wiem, rzędu dziesięć tysięcy kilometrów, mają mnóstwo odprysków. Dostawczaki e, grupy Volkswagena wcale nie są jakimś wyjątkiem. E, inne e, marki typu Mercedes, który po prostu dalej rdzewieje na potęgę, po prostu jest wzorem tego, że te auta muszą być oklejane. Może niekoniecznie muszą, ale warto byłoby to zrobić. I to warto zrobić zaraz po odbiorze go z salonu, gdyż jak pokażę Wam za chwilkę, tutaj mamy drugie auto, też z grupy Volkswagena, jakiś taki mieliśmy wysyp ostatni. To auto ma przejechane dziesięć tysięcy kilometrów. dziesięć tysięcy, czyli tak naprawdę nówka sztuka. Teraz ta nówka sztuka, która ma tu, nie wiem, pewnie będzie widać w słońcu, już jakieś odpryski. Tu już jest jakiś odprysk w tym miejscu. W tym miejscu już się zrobił odprysk. No kurczę, no masakra po prostu. To auto jeździ Polska, Niemcy yy, i tak będzie jeździło cały czas. Pewnie klient yy, tutaj narobi nim sporo kilometrów. No i podejrzewam, że przy przebiegu sto tysięcy to już będzie gruba rdza na tym samochodzie z, z maski i lakier nie będzie wyglądał e, ciekawie. Ale dzięki temu, że zdecydował się okleić go folią, na pewno uniknie wielu, wielu, wielu e, kosztów, które byłyby związane, nie wiem, choćby nawet z lakierowaniem tego. E, zabezpieczy to przed taką, nie wiem, odcierką, nawet jak tutaj obtarł, no to już nie musi go lakierować, tylko wymieni kawałek folii na nowe i może jeździć dalej. Nie zostawia samochodu, nie zostawia samochodu u lakiernika, nie wiem, na jakiś, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie, jak to czasami bywa. E, przyjeżdża do nas, ściągamy tą folię, naklejamy nową. Tak naprawdę tego samego dnia e, można nas wyjechać e, i jeździć dalej. Nie musi wynajmować jakiegoś samochodu na ten czas naprawy, po prostu e, jeździ sobie dalej. Tak więc gorąco zachęcam wszystkich do e, zabezpieczenia samochodu folią. Tak jak widać, e, jest to e, niewidoczna zmiana. E, co prawda jest tu nałożona folia, tak jak na przykład ten rożek. Ona jest tutaj doklejona zaraz przy krawędzi, tak samo tutaj. No ale tego no nie widać, tak? Ta folia jest niewidoczna. Tutaj całe to przejście, które jest, folia jest odcięta zaraz przed tym załamaniem.
Ona nie wchodzi tam w tą szparę. No zresztą i tak raczej tam już tego nie uszkodzimy w tym miejscu. No i jest doklejona tutaj zaraz przed tym załamaniem. Taka folia w samochodach dostawczych, no ja polecam okleić, ale nie sugerowałbym się tym, żeby zabezpieczyć wszystko, no bo tak naprawdę po co okleić całe auto, skoro tak naprawdę najbardziej narażone są te elementy z przodu. Czyli mamy maskę, mamy lampę, mamy tutaj zderzak, nadkole, lusterko, słupek A i dach. Niejednokrotnie pewnie widzieliście, jak spod szyby u góry, między, w miejscu, gdzie jest, kończy się szyba, zaczyna dach, jest korozja. No, ona się bierze stąd, że po prostu kamyk, który leci z drogi, uderza, odbija się od szyby, zsunie się po niej i uderza w dach. I wtedy w tym miejscu jest odsłonięta blacha, no i korozja, a potem no już bardzo kosztowna naprawa takich, e, takich uszkodzeń, jeśli nie naprawimy tego e, w czasie. Dlatego warto zabezpieczyć sobie sam przód. E, na pewno jest to finansowo e, realne do zrobienia. To jest transporter. Auto za jakieś dwieście, pewnie dwieście dwadzieścia tysięcy na dzisiejsze standardy. Tak więc za jakieś dwa procent tego, co zapłaciliśmy za to auto, możemy sobie spokojnie okleić jakiś konkretny kawałek frontu w tym samochodzie. Tak więc polecam zabezpieczyć sobie to i polecam przede wszystkim zabezpieczyć nie wtedy, kiedy już dojdzie do uszkodzenia, tak? Nie wtedy, kiedy już te odpryski się pojawią na tym lakierze, tylko tak naprawdę kupujemy auto, przemyślmy sobie to na spokojnie, czy chcemy zainwestować, czy chcemy trzymać to auto dłużej i czy chcemy cieszyć się z tego, że ono będzie takie piękne jak dzisiaj. No bo jedyną tak naprawdę gwarancją, którą możemy mieć, że tak się stanie, jest nałożenie folii P P F. Jeśli tego nie zrobimy przy dzisiejszym lakierowaniu samochodów, kiedy maska auta, maska auta dostawczego ma siedemdziesiąt mikronów miejscami, no to no proszę Was, no, no nie ma, nie ma opcji, że to będzie wyglądało e, pięknie za jakieś, za jakiś rozsądny okres czasu. E, to po prostu zacznie wszystko sobie tam ładnie rdzewieć. Takie zderzaki, e, takie mm, lampy jak ten, no lampy się bardzo teraz piaskują, jak szczególnie jak mamy właśnie auto tak intensywnie używane jak auta dostawcze. Ta lampa po jakimś czasie, jeśli nie będzie zabezpieczona, sami zobaczycie, po prostu się matowi, tak? Ona przestaje już być taka przejrzysta, to światło zatrzymuje się na tych odpryskach, które są na niej, to ona jest po prostu uszkodzona i już nie leci do przodu tak jak powinno. No i wtedy co?
Wymieniamy reflektor, idziemy go znowu regenerować, znowu narażamy się po pierwsze na koszty, czekanie. Oklejenie tego będzie kosztowało na pewno mniej niż regeneracja takich reflektorów. Plus, jeśli by się cokolwiek wydarzyło, po prostu nie wiem, jakaś, coś byśmy obtarli, że coś. Ściągamy folię, naklejamy kawałek nowej, reflektor, nóweczka, tak? Tak więc jest to super zabezpieczenie. No naprawdę, żeby tą folię uszkodzić, no to trzeba się postarać. To nie jest na zasadzie, że jakiś kamyczek coś tam z drogi poleci i ją uszkodzi. To nie jest na zasadzie, no to, to chroni przed nawet wandalizmem, tak? Czyli jeśli ktoś weźmie nawet, nie wiem, chce nam zrobić psikuska, bierze kluczyk i przejedzie nam po tej masce sobie, tak? No zobaczcie sobie na innych filmach, no po prostu to zabezpiecza przed tym, tak? To nie jest taka ochrona jak, nie wiem, wosk, który jest tak naprawdę tylko po to, żeby lepiej się myło, żeby brud się tak nie trzymał, żeby się to nie rysowało. To jest faktyczna ochrona. To jest prawie dwieście mikronów grubej folii, która nie jest zwykłym P C V, to jest poliuretan, który jest dużo, dużo, dużo bardziej wytrzymały na uszkodzenia i tego podobne. Wracając jeszcze tylko po szybkości do tego, że nie musimy oklejać wszystkiego, nie musimy oklejać całego auta. Tutaj na przykład klient okleił sobie górę, tak, ten element jest oklejony gdzieś tak aż dotąd. No nie widać za bardzo, gdzie się kończy, no bo folia jest bezbarwna. Okleił sobie tą część też do tej samej wysokości. Słupek, okleił sobie maskę, zderzak, lampy. Tyle. Stwierdził, że jego to jest to, co z doświadczenia wie, najczęściej się uszkadza w jego samochodach. No i większość tych aut, które on ma, przywozi nam po prostu na tego typu oklejenie. Nie okleja nadkoli, nie okleja lusterek, zresztą akurat w tym aucie są plastikowe, więc się ich nie da okleić. Nie okleja e, progów, nie okleja e, wnęk pod klamkami. Tego klienta interesuje tylko to. Ma swój budżet i wydaje swój budżet na te niezbędne rzeczy. Jak najbardziej ok. Jest świadomy tego, co robi. Tutaj mamy klienta, który chciałby lepiej zabezpieczyć to. Tutaj już ma lusterka lakierowane. Tutaj ma to nadkole takie dosyć wystające, też mogłoby ono oberwać, czy jak się gdzieś obetrzeć. Klient chce mieć lepiej zabezpieczone. Ma na to też budżet, tak? Decyduje się, to też jest świadomy tego. Tutaj akurat w tym modelu doszły jeszcze wklejki pod klamkami, tak, czyli takie elementy istotne. Zabezpieczone ranty drzwi tutaj są. Jest folia, która zabezpiecza nam ranty. Próg załadunkowy z tyłu. No tutaj kurczę, już nie wiem, kto takie cuda robi. Przecież to jest próg załadunkowy do auta dostawczego, tak? Tutaj na pewno ktoś po pierwsze stanie, a po drugie się z czymś oprze. No i to będzie zryte w trimmingach, tak więc taki element, no moim skromnym zdaniem, jeśli nie jest oklejony w salonie, no to chociaż powinien, coś powinno na nim być, tak? No dziwię się, że tego po prostu salon nie robi, no ale pewnie liczy na to, że ktoś przyjdzie i skorzysta z ich usług lakierniczych. Tak czy inaczej, Jeśli decydujecie się na oklejenie, zdecydujcie, ile chcecie zainwestować w to. Dowiedzcie się, jak konkurencyjne są różne studia detailingu, czy studia, które e, oferują takie usługi. Wybierzcie. Ja osobiście jestem wielkim zwolennikiem oklejania, gdyż tak jak mówię, jedyna realna forma zabezpieczenia przedniej części samochodu. Dzięki za wysłuchanie. Jeśli macie jakieś pytania do tego, co powiedziałem, jakiekolwiek wątpliwości, śmiało piszcie w komentarzach, z przyjemnością na nie odpowiem. Co do samego kanału, zapraszam do subskrypcji po więcej ciekawych treści. Postaramy się rozwiać więcej Waszych wątpliwości w przyszłych odcinkach. Hej!